Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witamy, witamy.
Hej.
Dzisiaj poszukiwania.
Ale słońce świeci na mnie.
Słońce ładnie świeci. Dzisiaj poszukiwania.
Ale zimno jest, jest tylko dziesięć stopni. dwanaście.
dwanaście.
W aucie.
Poszukiwania pola. Byliśmy teraz zapytać. No i kurde, wszystko obsiane. Zobaczymy, kurde. Jak nie, to jak nic nie znajdziemy, to pojedziemy chyba do Grzesia. Tam, gdzie wyszła część tego krzyża, e, żelaznego krzyża. No i tam jeszcze się, tam jeszcze się pokręcimy, no bo dzień coraz krótszy, a po prostu no, no jest dramat.
Kawałeczek, no. No, jakieś półtora, półtora godziny nam zostało, nie?
Trzeba poświęcić popołudnie, trzeba wziąć, poświęcić popołudnie i po prostu poszukać, gdzie jeszcze można połazić, gdzie nie jest obsiane, ale kurde, naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć wszystko jest, wszystko jest zielone.
Wszystko jest zasiane, no, zasiane.
Tak jeszcze, tak, tak jeszcze nie było. No na ziemniaki w ogóle nic nie jest zostawione. Wszystko zboża ozimno.
A jeszcze po, dzisiaj pochmurnie jest, chmury takie idą.
No jesteśmy nie na tym polu, co planowałem. Jesteśmy na polu, gdzie Ola wykopała hak mundurowy. Zaraz się dowiem, czy, czy wygrałem ten konkurs na pierwszą monetkę, czy nie. Na razie zobaczmy. W pięknym stanie dwójeczka cesarstwa. Ola ma dychę cesarstwa, także przegrałem i nominałem i, i nie wiem, co chciałem powiedzieć.
Witamy w kolejnym dniu wykopek. Dzisiaj taka pogoda, takie jedenaście stopni. <laughs> Popołudnie. Taki dołeczek. I mamy monetkę pierwszą. I cóż to mamy? Zaraz będziemy dycha. Dycha cesarstwo. A, nawet ładny stan jak na, na tę ziemię, że tak powiem. No. Sławek coś już nagrywał, nie wiem co on tam wykopał, ale coś już tam nagrywał. A może się tylko przywita albo marudził. No to też jest możliwe. W każdym bądź razie chyba z pół godziny żeśmy, jak nie więcej, żeśmy szukali pola, które jeszcze nie jest obsiane. Ciężko, ciężko będzie.
Temperówka.
Co to za metal, że tak ładnie, tak ładnie brzmiał. Czyżby była z mosiądzu? A w ogóle chodzę na ustawieniach Golden Mańka. Ukradłem od kapselka. <laughs> Maniek dał kapslowi, a ja od kapselka. No i kombinujemy. Zobaczymy, czy coś lepiej będzie.
No, jakiś tam kolejny fancik, słuchajcie, nie mam bladego pojęcia, co to jest. Ale nagrywam, nie jest to klam, może nie, klamerka to to nie jest, nie wiem, co to jest, a że same polmosy tu wychodzą, słuchajcie, i druty. Oprócz tej dziesiątki to praktycznie na razie już nic. No teraz coś takiego wyszło, nie wiem, co to jest. Pewnie Sławek będzie wiedział, także na podsumowaniu się dogra albo wam powie, co to jest.
Będzie sreberko. Oj, chyba za grube. Mamy fenolka. To już mam trzy. Cesarstwo. Też ładny stan będzie. Tym razem tysiąc dziewięćset ósmy. Tam tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy. Też mennica A, tutaj widać. Także mam dwie. I piękną pogodę. Piękny zachód słońca. Widoczki. Mega.
No i jest, słuchajcie, kolejny fancik po jakiejś, nie wiem, może pół godzinki. Jest kolejna druga monetka, tym razem jest to dwa fenigi. tysiąc osiemset sześćdziesiąty drugi rok, mennica A, jest to prusaczek. Całkiem, w całkiem ładnym stanie, wam powiem. Proszę. sto osiemdziesiąta część talara.
Także nie jest źle. Śmieci tu trochę jest. Nakopałam się chyba z dwanaście dołków, słuchajcie. Jakaś rozolana, rozwalona puszka. Masakra. No ale cóż, nie mówił, że będzie lekko. <laughs> Żeby coś wykopać, trzeba najpierw nakopać śmieci. Także nie ma co marudzić. Od marudzenia jest Sławek, a ja, a ja od kopania, także od szukania sreberek, więc lecę dalej, do następnego dołeczka. No i po chyba godzinie, słuchajcie, jest jeden fenolek, ale taki zajechany, że ledwo cokolwiek na nim widać. Jedynka, cesarstwo. Już się niestety ciemno zaczyna robić. Sławek mnie nagrywa tutaj, nie wiem dlaczego, po co i na co, no ale cóż. Po co mnie nagrywasz?
Bo Mustafisz.
Nie Mustafię, tylko mówię, że już się zaczyna fajnie robić ciemno. Także pewnie za niedługo się będziemy zwijać.
Jeszcze wyrwę, niestety.
Ktoś musi Mustafić w końcu, nie?
Ile masz monetek?
To jest moja trzecia.
Ja mam dwie, to lecę dalej.
No, ja też lecę do auta.
Pozdro Harnaś.
Poprzednio było takie fajne, a teraz taki totalny zajazd, słuchajcie. Data to nie wiem, nie widzę. Powiem wam, że nie widzę.
Powiedz, że masz czwartą.
No mam dziesięć fenigów. Cesarstwo. Cesarstwo. O, z tej strony ładnie wygląda, ale tutaj zajazd totalny.
Bijesz mnie bezlitośnie dzisiaj.
Co tam marudzisz?
Że mnie bijesz bezlitośnie.
Aj, tam gadasz. Jaki ładny zachód słońca. Dzisiaj już się ciemno robi, jest godzina, nie wiem, która jest godzina szesnasta, po szesnastej już jest ciemno.
Cieszmy się, że nie kopiemy blisko domów, bo teraz już palą w piecach, byśmy się podusili.
No, <laughs> to też prawda. Także jak widzicie, Maćka niestety z nami nie ma. Maciek dopiero za jakąś chwilę wróci ze szkoły, a my za jakąś chwilę też wrócimy do domu, już po wykopkach. Już wraca do domu, jak jest ciemno. Także niestety ewentualnie może z nami pokopać na weekend, a zaś na weekend ma jazdy, bo zdaje prawo jazdy, więc cóż, no cóż, przez jakiś czas Maćka nie będzie.
No także lecimy dalej kopać. A tak przy okazji pozdrawiamy Daniela i Natalkę. Daniel, Natalka przeważnie oglądają nasze filmy podczas obiadku, także Daniel, Natalka smacznego. No i pozdrawiamy Was. A ja lecę dalej.
Noc nas zastała. Księżyc już wysoko.
Gdzie?
Patrz, jak on ładnie rozjaśnia. Chciałem nakłamać, że już jest ciemno, a tutaj prawie ładnie wszystko widać.
Bo jakbyś nie zauważył, to jest pełnia
No, takie złomki dzisiaj. Da się to rozjaśnić? Nie da się. Masa kapsli,
drutów.
polmosów, trochę drutów, trochę żelastwa grubego. Dzwony biją, a krzyżyka nie ma. Nie ma czym się pochwalić.
Nie ma.
Dwie monetki, plomba, blacha z roweru, ale jakaś współczesna, malowana. Także śmieć. Jeden guzik i to bez uszka. O proszę, prusaczka masz.
No mam prusaczka dwójkę.
Jest prusaczek.
Dwie dziesiątki i fanolek.
No i kawałek jakiejś tam koninki z uprzęży.
No właśnie, tak myślałam, że to jest koninka. Tak myślałam, że to jest koninka, ale...
Strzał dnia dzisiaj. Strzał dnia. No tak. Nie ma się czym pochwalić.
Bida, panie.
Bida z nędzą.
<laughs> Bida z nędzą.
Skończył bić dzisiaj, czy nie?
Nie, to będą bić te dzwony troszkę.
Dobić, dobra. Yy, miałem wspomnieć o nowym kanale na YouTubeku. Yy, nasza Basia i Greg yy, widzieliście u nas na...
Basia i Grześ, czyli czarna Y.
Dokładnie, o. Dokładnie, Czarna i Greg. Założyli kanał i nagrywają. Już mają dwa filmy. Zanim ten film pójdzie, myślę, że będzie więcej. Także zapraszam, zapraszamy yy, wszystkich do, tak, do, do, dokładnie, dajcie suba, lajka, wbijajcie, napiszcie komentarz, yy, motywujcie ich do działania, żeby nagrywali, żeby działali, żeby kopali.
Zapraszamy serdecznie do subskrypcji i do lajkowania.
No my to starzy wyjadacze, my bez tego już nie umiemy żyć. Eee, po nocach się budzimy i co, jedziemy kopać, jedziemy kopać, także stare wariaty, ale oni, oni potrzebują motywacji. Myślę, że miły komentarz, łapeczka na pewno ich zmotywuje do działania.
Tak jest.
No i cóż, cóż jeszcze wam pokazać. Słońce zaszło, księżyc jest tu.
Znowu cię zasłoniłem. No, a nie jest, nieistotne.
No, to nic. Akurat ziewałam, także nie ma co. Nie ma.
Dobra.
<laughs> Także lecimy do domu.
Trzymajcie się.
Pa, pa.
Do następnego. Następny wypad już musi być zaplanowany i sprawdzony, tak żebyśmy nie jeździli, nie tracili czasu na, na poszukiwanie miejscówki. Dobra.
Papatki.
Pozdrowionka, papatki.